Witam. Mamy dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące piętnastego roku. Piękny, słoneczny dzień. Przyjechaliśmy zajrzeć do pasieki. Co tu się dzieje? Że nie ma śniegu, to nie trzeba mówić, bo ostatni już drugi, chyba trzeci rok to jakby zupełna norma. Ale mówię, może powiem tylko o temperaturze, która w zasadzie mnie zachęciła, żeby dzisiaj tu przyjechać, bo chyba warto to uwiecznić. To chyba historyczne lata, znaczy historyczne zimy, bo bardzo ciepłe. Tak jak mówiłem, dzisiaj jest dwudziestego ósmego grudnia. Na zachodzie mamy niespełna jedenaście stopni, ale ostatnie pięć, sześć, nawet nie wiem, nie, no sześć na pewno, a może i siedem już dni, to tutaj w naszych stronach to jest temperatura dziesięć, dwanaście, a nawet piętnaście i pół stopnia było. Więc jest zupełnie ciepło lub na tą porę roku to nawet gorąco. No i żeby to nie zostało zapomniane, to chociaż będzie na filmie. Będzie można do tego w przyszłości wrócić. Jeśli, jeśli takie się już zimy nie powtórzą, a może będą jeszcze cieplejsze. Zobaczymy. Zobaczymy, jaki to będzie miało wpływ na pszczoły. Można by teraz teoretyzować, mówić, że będzie tak czy owak, ale wszystko pokażę w praktyce. Ale skoro już podjechałem, to może tylko pokażę, że pozabezpieczałem wylotki takimi krateczkami. Yy, zrobiłem to dlatego, że w zeszłym roku do uli dostały się myszy. I to ciekawe. Oj, coś mi pszczołę słyszę? Nie, chyba nie. To chyba tir jedzie z oddali. A jeszcze raz wracając. Yy, i to proszę sobie wyobrazić właśnie nawet do tych cieniuteńkich, przecież one nie mają nawet ośmiu do dziewięciu milimetrów, może, no może gdzieś koło tylu. I potrafiły się dostać myszy. Dlatego w tym roku trzeba było to zabezpieczyć. A taki najgłówniejszy cel mojego przyjazdu to osuchanie rodzin pszczelich przy pomocy tej rurki, którą mam. Rurki, czyli inaczej węża ogrodowego, bo odciąłem go awaryjnie. Nie mogłem znaleźć rurki, którą używałem rok temu, więc dzisiaj posłużę się tą.
Ja pokazuję, jak ja to robię, a nie jak to należy robić. Może trzeba to robić inaczej, ale u mnie ta metoda się po prostu sprawdza. Bardzo wyraźnie przez nią pszczoły słyszę. Chociaż chyba ona powinna wejść w ogóle głębiej troszkę. No i być też trochę dłuższa, żeby się tak nie trzeba było prawie że klękać przy ulu. Ale ja sobie tak radzę. I no tylko oczywiście nie mogą samochody jeździć. Ostatnim razem jak byłem w niedzielę, gdzie nie było ruchu pojazdów, to właśnie tą rurką osłuchałem rodziny i wyraźnie słyszałem, że są. A spróbuję teraz również posłuchać. O, tu bardzo wyraźnie pszczółki słyszę jak najbardziej. Podejdziemy do tej rodziny. Tylko niech auto przejedzie. Tak a propos, na marginesie tu będzie rzepak. W przyszłym, znaczy no, w przyszłym roku, czyli za kilka dni, tu będzie do końca rzepak na połowie pola, bo na drugiej połowie to jest jakiś chyba rodzaj zboża. Albo poplon. Trudno mi powiedzieć. Dobrze, słuchamy dalej. No, tu też pszczółki słychać. Na sto procent słychać. Zaraz, aha, w tym, w tym nie było słychać. To już ostatnim razem, więc dzisiaj nie patrzymy. To już wiem, że tam pszczół nie ma. To jest jedyna chyba, tak. O, jeszcze raz kontynuuję ten film. On został przerwany przed chwilą z powodu słabej baterii. Ale udało mi się jeszcze raz wznowić. Sprawdzimy tą rodzinę. Oj, nie słyszę. Ale zaraz, niech autko odjedzie dalej. Spróbujemy ponownie. O, słyszę. Słyszę wyraźnie teraz. Leciuteńko puknąłem, chociaż też się mówi, że nie powinno się tego robić. Ale po prostu już myślałem, że tu absolutnie pszczół nie ma. Na pewno minus takiej kratki to to, że pszczoły nie są w stanie usuwać martwych, a nawet pewnie, mar- pewnie te, które wytryskują z ula, które już się szykują na śmierć, nie mogą go opuścić. No i widać tutaj martwe pszczółki, które nie miały na tyle siły, żeby przecisnąć się przez kratkę.
O, też jest takie niebezpieczeństwo, że przez to, kiedy mają tam tylko maluteńki otwór, tego nie widać, bo ja gąbką go też ograniczyłem, ale przy tak malutkim otworze zaraz to przeczyszczę delikatnie patyczkiem, żeby też pszczoły się nie udusiły, nie zabrakło im tlenu, czy wentylacja, żeby nie została ograniczona przez to, że martwe pszczoły zasłonią cały wylotek. Dobra, ja jeszcze osłucham tą rodzinkę, a potem zacznę sobie pewne rzeczy tutaj wykonywać i przerwiemy film. Jeszcze patrzymy do tego. O, słychać. Słychać wyraźnie. Dobrze. Kończę ten film. No i może nakręci się jakiś kolejny w lutym, marcu. Miło będzie zobaczyć latające pszczoły, jak się, jak wszystko pójdzie dobrze. Pozdrawiam.